Zainteresowano mnie kanałem człowieka, który miał pseudonim Testoviron. Ja słyszałem o tym, że jest ktoś taki, ale nigdy tego wcześniej nie oglądałem. <laughs> Nie, jeszcze się śmieję, oglądając te filmy. To są króciutkie filmiki, najczęściej w których on bardzo taki sposób wulgarny tam mówi o tym, jacy to polskie dziewczyny są niechlujne, a jeżeli już coś o nich pozytywnie, to że śmierdzą, niezadbane są i tak dalej, że jak już coś mogą z sobą zrobić, to niech oddadzą się raczej cudzoziemcom, no bo Polacy to są okropni i tak dalej. Ten Testoviron to jest, on tutaj się nazywa Łukasz Stanisławski prawidłowo. On właśnie jako Testoviron lub Klejnot Nilu się przedstawiał. No i on, znaczy nie wiadomo, czy on nadal działa, czy nie, w każdym razie po całym internecie, bo kolejne konta były likwidowane ze względu na wulgaryzmy i różne takie obraźliwe teksty i tam czasem takie przemocowe i tak dalej, i tak dalej. Mówił o różnych tam rzeczach, ale tutaj w kilka takich modnych drwin z takich nacjonalistycznych różnych tematów katastrofy smoleńskiej podawał się za, robił sobie jaja, to weszło troszkę do obiegowego języka, o żarty z Mokebe, czyli o czarnym, z którego, który ponoć każda Polka marzy i tak dalej, polaczkowatość i tak dalej, inne takie rozmaite rzeczy, porównywanie Polaków do nosaczy sundajskich, to znaczy takich małpek z azjatyckich. Polaki, bo biedaki, cebulaki, to też on wymyślił. Testoviron się podawał za Żyda, jednocześnie chwalił trzecią Rzeszę, także różne takie dziwne rzeczy były u niego. No i wielu ludzi takich o bardziej takich narodowo-katolickim profilu próbowało go wyśledzić, ukarać, spowodować, że zdjąć te kanały. Jego główny kanał był zarejestrowany w Illinois, w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. On się tam pysznił dwoma Rolexami, które posiada. <clears throat> Generalnie jest to dosyć taka, oczywiście postać straszliwie kontrowersyjna i tak dalej, ale właściwie to nie jest aż taka bardzo oryginalna postać, ten Testoviron, jakby się mogło wydawać, mimo że jakby w internecie robił Za taką niezwykłą osobę. Na przykład ciekawe było to, jak on powiedział, że przez polskie dziewuchy śmierdzące mu zgniły pomidory i on wyrzuca pomidora do kosza, gdzie są same banknoty. To jest mój ulubiony chyba odcinek, kiedy co on pierdzielił tam coś niesamowitego. Także niektóre są bardzo, niektóre mi się nie podobały, bo tam zawierają do przemocy różne tamte, natomiast te inne takie o tym, jacy to są głupi ci Polacy i tak dalej, to są przede wszystkim strasznie śmieszne. <laughs> Ja nie mam problemu z wulgaryzmami absolutnie, <laughs> więc dla mnie to było, znaczy śmieszne jest, śmieszne jest. No i tutaj mówi się właśnie o tym, że niektórzy są nawet mu trochę wdzięczni, bo się wyleczyli przez niego z polaczkowatości, czyli takiego nadęcia i tak dalej. To, że on tam mówi, że amerykańska dziewczyna to, jak to on tam mówi, że nóżki zadbane, że skóra zadbana i tak dalej, wszystko pięknie i wyluzowana dziewczyna i tak dalej, a Polka to głodna, wkurzona, nieufna i <laughs> tak dalej. Także w każdym razie jest to ciekawa postać, natomiast niezależnie od tego, że wkurzył mnóstwo osób, <clears throat> niektórzy byli mu wdzięczni, że wyleczyli się z polaczkowatości i patrzyli bardziej na sukces indywidualny, a nie tylko ciągle narzekać i Wielka Polska, Wielka Polska. Więc niektórzy uznają, że jego wpływ na ich życie był pozytywny w sumie, więc no może i był, cholera wie, może faktycznie, jeżeli ktoś był w takim bardzo kotle takim, że własne życie pełne porażek, natomiast tutaj Wielka Polska, Wielka Polska. Ja, znaczy, to oczywiście jest możliwe, chociaż że tak się zdarzało, chociaż to nie należy też od razu przyjmować, że każdy narodowiec to jakiś człowiek, któremu się osobiście nie udało, więc próbuje się tak rozpłynnić w tej masie polskości, że tak powiem, to też jest skrót myślowy, no ale może i faktycznie, może taka osoba była potrzebna trochę. Ale nie jest to takie bardzo niezwykła postać, jak już mówiłem, dlatego że ja pamiętam, jestem dość stary, że pamiętać taką osobę jeszcze sprzed czasów YouTube'a, która się po internetach szwendała i ona się nazywała Czuły Wojtek. Wiadomo dzisiaj, że Czuły Wojtek pochodzi z Praszki, to jest niedaleko Opola. Ma ona 15 tysięcy mieszkańców i jedna z nich jest właśnie nim, tym Czułym Wojtkiem. No i wiadomo, że na pewno tam mieszka no i prawdopodobnie jest emerytem chyba, bo ma mnóstwo wolnego czasu, no ale mógłby być też w sumie bezrobotnym. Mówi bardzo Ma wielką dyslekcję, tak, i źle pisze. Nie interesuje się polityką, jest typowym Polakiem pod tym względem. Tutaj co miesiąc ludzie piszą <clears throat> na jego portalu 2,5 miliona postów, ale nie wiem, czy to jest aktualna informacja. Nie, to jest informacja z 2007 roku. No właśnie, od tego czasu to nie za bardzo już. W każdym niektórzy mówili, żeby założył partię i tak dalej. Inni mówili, że to jest niewolnik komputerowy, żyje w wirtualnym świecie i tak dalej, i tak dalej. Pisał bardzo teksty takie, nie wiem, czy ktoś o nim słyszał, pewnie tak. Pisał takie różne tutaj, od jakiegoś czasu już widzę, że informacje na temat Czułego Wojtka tak są takie dekadę temu raczej niż dzisiaj. Popularne, tak patrząc po googlowni. No i cóż, no i on też był taki właśnie, miał mniej więcej takie nastawienie do życia jak Testoviron, to znaczy tylko bez wulgaryzmów. On tylko miał potworną dyslekcję. No i mówił o tym właśnie, że ważne jest bogactwo i w różnych dowcipach opowiada, jakie to też ma wspaniałe życie, wille, samochody i tak dalej, i ma znajomych biznesmenów i mój ulubiony <laughs> fragment, który pamiętam, zaraz przeczytam coś tak na bieżąco, natomiast mój ulubiony fragment, który pamiętam bez sprawdzania, to było to, jak on, to do dzisiaj pamiętam, ta moja zresztą była dziewczyna mi znalazła tego Czułego Wojtka, ona pękała przy tym ze śmiechu i też mnie to zaraziła tym, to było właśnie gdzieś tak około roku 2008-2009, więc on wtedy był bardzo popularny jeszcze ciągle, jak to wynika tak patrząc wstecz. No i moja ówczesna dziewczyna, germanistka, mi to znalazła. No i nie żeby to, że germanistka miała jakieś tu znaczenie, nie, to po prostu tak przy okazji. Ona lubiła takie różne właśnie. Rzeczywiście płodny był nieprzytomnie ten Czuły Wojtek, pisał o bardzo różne ciekawe rzeczy. No i pamiętam właśnie to, że on kiedyś powiedział w jednym z tych swoich opowiadań, przedstawił taki wątek, jakoby swojemu przyjacielowi powiedział, że on nie może, ten przyjaciel do niego przychodzić, bo ma za mało ładną, za mało piękną, za mało zgrabną, za mało reprezentacyjną dziewczynę i ona nie pasuje do jego mieszkania. To było świetne po prostu. To mi przypomniało trochę, jak Radek Majdan swego czasu powiedział, że wybiera takie auto z garażu, bo ma kilka, które pasuje akurat do jego fryzury. <laughs> No to mniej więcej coś w tym stylu. <laughs> Czy dobrze podpatrzony. A tutaj przeczytam kawałek Poezja, proza nasza i cudza, trochę tekstów Czułego Wojtka. Artyści się często rozwodzą i to i oni się rozwiedzą. U mnie w weekend przez I, I, L, I był zjazd wszystkich byłych mężów przez RZ mojej szóstej przez U otwarte żony. To już wiecie, o co chodzi. Też byłej. Razem było jakieś 40 osób z U otwarte. Bo niektórzy byli mężowie, przyszli ze swoimi siódmymi żonami. Za każdym razem się myli, więc to nie jest dyslekcja, specjalnie tak robi. Z piątego małżeństwa. Dla mojej szóstej żony ja byłem siódmym mężem, a na przykład jej czwarty mąż przyszedł ze swoją piątą żoną dla żoną, no tak, nie za każdym razem się myli, więc może rzeczywiście, ale nie, no on nie robi tego błędu. Dla której on był z kolei mężem czwartym. Łapiecie to? Czyli jednak dyslektyk. Dziecko, z której pochodziło jego trzeciego jest napisane przez CZ, małżeństwa z facetem, dla którego ona była piątą żoną, zaś jej drugim mężem był trzeci mąż mojej czwartej żony. Tak i tak na krzyż przez dwa SZ-y. No cóż, my artyści często wietrzymy swoje życie prywatne, było wesoło, by zazdrościli, bili się po gębach i wyrównywali stare rachunki przez samocha. Pacyfiści przechodzili na ty, pacyfiści przechodzili, a nudziarze i samotnicy suszyli butelki z mojej elitarnej <laughs> winiarni. <laughs> No i też było właśnie taki indywidualny sukces i tak dalej, i tak dalej. No, więc też to trochę takie było właśnie antycebularzowo-narodowo w pewnym sensie, bo ten indywidualny sukces to był właśnie taki bardzo podciągnięty. Do tego mi się to podoba. Dam tutaj linka do Czułego Wojtka do tego filmu.